W dzisiejszym odcinku: czy Wojewódzki zawalczy na Fame M M A? Wersow zrobi nagą sesję? Friz inwestuje w Rolexa? Natsu była z Pauliną Hornik w związku? Kolejne ogłoszone walki na High League? Uczestniczka Twoje pięć minut z atakiem paniki? Young Multi otwiera serwer w Minecraft? Wardęga definitywnie kończy z commentary? K S W wraca na Narodowy. Jeśli spodoba Ci się ten film, to zostaw suba, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych. Miłego oglądania. Trochę działo się przez ostatni tydzień w polskim internecie. Zacznijmy od K S W, czyli o największej polskiej organizacji M M A. Federacja już dawno zmieniła swój charakter z telewizyjnego na bardziej internetowy. I można by pomyśleć, że lata świetności tych wydarzeń już minęły wraz z historycznym K S W Koloseum na P G E Narodowym ponad pięć lat temu. Jednakże nic bardziej mylnego. Na mediach pojawiła się zapowiedź X T B K S W Koloseum dwa na naszym polskim stadionie. Odbędzie się to trzeciego czerwca tego roku i jak jest napisane w opisie zapowiedzi, karta walk zostanie po brzegi wypełniona największymi nazwiskami organizacji K S W. Fani znowu będą mogli zobaczyć nie tylko starcia na najwyższym sportowym poziomie, ale również fantastyczne widowisko uświetnione wspaniałą muzyką i efektami wizualnymi. Bilety zaczynają się od siedemdziesięciu złotych, więc jeśli ktoś jest zainteresowany wydarzeniem, to niech nie czeka, bo schodzą jak ciepłe bułeczki. Przejdźmy teraz do tematu związanego z Wardęgą. Jakiś czas temu mówiłem wam o tym, że Druid będzie powoli odbijał od komentarzy i chciałby otworzyć własną ekipę influencerów. Po prostu chciałby zająć się czymś nowym i świeższym. Wszystko to potwierdził telefonicznie u Boxdela na aferkach. dwudziestego drugiego lutego Sylwester nie pozostawił żadnych wątpliwości co do tej zmiany w swoim ostatnim tweecie. Skomentował tam ostatnią sytuację szalonego reportera, który opublikował zdjęcie ze szczęką z napisem obrażającym rodzinę Murańskich, a chwilę później napisał, że nie zauważył tego napisu i przeprosił. Wardęga napisał, cytuję, dlatego komentary straciło sens. Świadomy, że przed walką musi podbić kontrowersyjność, a za miesiąc internet i tak zapomni. Odkąd są friki, to twórca robiący krzywe akcje zarabia więcej niż twórca, o którym jest cicho. Robi to celowo? Ja napisałem, inni skomentują. To działa. Reporter nie poniósł oczywiście żadnych, chociażby najmniejszych konsekwencji w postaci krytyki, a rozgłos dostał. Powtórzę jeszcze raz słowa Sylwka, z którymi zgodzę się w stu procentach. Komentarii straciło sens. To może przejdźmy na trochę inną platformę, a mam na myśli Twitch. Tam ostatnio w rankingu doszło do ciekawej zmiany. Niepokonany do tej pory Evron ustąpił miejsca mocnemu zawodnikowi. Young Multi powędrował na szczyt polskiej góry streamingu pod względem subskrypcji. W tym wyniku pomógł mu bardzo jego zbliżający się projekt, a mianowicie Multi wraz z grupą Y F L ogłosił premierę nowego serwera w grze Minecraft. Y F L S M P wystartuje dwudziestego siódmego lutego o godzinie osiemnastej. Jeden z użytkowników Twittera stworzył listę twórców, którzy pojawią się na tym serwie, jednak nie jest to potwierdzone na sto procent. W grze będą oczywiście członkowie grupy Y F L, ale również Xayoo Industries, Isamu, Franio, Nervarien, Torek, Kasix, S K K F, Bloody i wiele, wiele więcej.
Z pewnością na Twitchu przez pierwsze dni, a może nawet tygodnie, klocki będą głównym kontentem, a całe przedsięwzięcie umocni pozycję streamera w topce. Wracamy na YouTube. Tutaj od kilku tygodni trwa bardzo popularny program Twoje pięć minut produkcji Friza. Przez pierwsze odcinki uczestnicy byli zamknięci na hali nagrań youtubera, na co wielu widzów narzekało. Ostatnio premierę miał pierwszy odcinek drugiego już sezonu. Dotychczasowi krytycy miejsca nagrań mogą być już zadowoleni, bo cały skład przeniósł się do ciepłej Hiszpanii. Nie obyło się jednak bez problemów. Jedna z uczestniczek, Maja, tuż przed wylotem z Polski dostała ataku paniki. Wszystko wskazywało na to, że wyleci z programu przez tą sytuację.
Tak, mieliśmy przygodę w samolocie. Maja dostała ataku paniki, musiała wysiąść przed tym, jak zaczęliśmy startować. No, zestresowaliśmy się wszyscy i nie wiedzieliśmy, co będzie dalej, czy ona nie przyleci.
Jak byliśmy w samolocie, no to po prostu miałam atak paniki i było to dla mnie, było to dla mnie po prostu za ciężkie i musiałam niestety zrezygnować mm. z lotu. Zupełnie nie stresowałam się tym programem i, i tym, co będziemy tam robić, tylko właśnie z samym lotem tak naprawdę. Tym, że jestem gdzieś w zamkniętej przestrzeni. Wydaje mi się, że moja decyzja e, odnośnie tego, że zrezygnowałam z lotu, łączy się też niestety z odpadnięciem z programu.
Nic bardziej mylnego. Karol dał jej szansę i pozwolił jej przyjechać w drugim terminie.
Dzisiaj sobie odpocznij, wychilluj się i jeżeli będziesz chciała i chciała po prostu podjąć drugą próbę, to jutro możesz lecieć w Czarni.
Mhm. Okej, a czy byłaby opcja, żeby, w sensie wiem, że pewnie nie, ale no bo moja mama mi po prostu proponowała, że mogłaby polecieć ze mną.
Aha, i wtedy by ci było lepiej, tak?
Tak.
Będziemy dawać znać. A dzisiaj sobie odpocznij, wychilluj i ten.
Dobrze. Okej.
No, także się nic nie martw.
Dobra, super. Dzięki wielkie.
No, pa, pa.
Pa, pa.
Dziewczynie udało się ostatecznie przetransportować dzięki pomocy jej mamy, która wspierała ją podczas podróży. Omówmy sobie pokrótce, co dzieje się w High League. Pierwsza konferencja odbędzie się dwudziestego siódmego lutego, gdzie poznamy wszystkich zawodników najbliższej gali. Mimo wszystko federacja na swoich social mediach zapowiedziała już wcześniej kilka starć. W ostatnich dniach doszło kilka nowych. Karwat zawalczy z Labrygą. Panowie może nie są bardzo popularni, jednakże walka może być przyjemna do oglądania, bo są to duże i wysportowane chłopy. Następny bardzo ciekawy pojedynek to Don Diego z tatą Denisa, czyli Crazy Załęckim. Zawodnicy bardzo, ale to bardzo dobrzy, co niejednokrotnie udowodnili w swoich walkach, a starcie odbędzie się na zasadach K jeden w małych rękawicach. Wysoka Liga nawiązała współpracę z żurnalistą. Zajmuje się on prowadzeniem wywiadów w formie podcastu. Dzięki tej współpracy będziemy mogli wysłuchać ciekawych rozmów zawodników H L A. I tak do jednej z rozmów doszło, w której internet dowiedział się bardzo ciekawej informacji. Paulina Hornik, czyli przyszła przeciwniczka Lexi i przyjaciółka Natsu, zdradziła nieznaną do tej pory informację o relacjach, które łączyły ją niegdyś z Natalią. Posłuchajcie sami.
Tam poznałaś Natsu?
Tak, tam poznałam Natalię. Chodziłyśmy razem do klasy i wtedy jeszcze jakoś tak nie miałyśmy super kontaktu. Natalia też wtedy była troszeczkę inna niż teraz.
Mhm.
Dopiero w sumie w trzeciej klasie, nie wiem, czy gdzieś o tym wspominałyśmy, no wiesz, jak się dorasta, się chce spróbować nowych rzeczy. No i gdzieś tam stwierdziłyśmy, że spróbujemy być razem, jako Para. No ja tak w sumie stwierdziłam, że no to nie jest dla mnie, ale Natalia wtedy, pamiętam, przynosiła mi takie karteczki z serduszkami, z napisami kocham cię. No ale ja tak trochę to olałam, przestałam jej odpisywać, unikałam kontaktu z nią. Jej potem też przeszło i później Natalia zmieniła szkołę na normalne liceum, takie ogólnokształcące.
Mhm.
Ja wtedy do niej napisałam, czy chciałaby, żebym była z nią w klasie. Ona wtedy, że tak, pomogła mi zmienić szkołę i od tamtego momentu się trzymałyśmy już zawsze razem.
Wróćmy na chwilkę do Friza. Influencer do tej pory swoje pieniądze wkładał w swoją firmę, nieruchomości i różne mniejsze inwestycje. Tym razem pochwalił się czymś zupełnie innym. Na Instastories dał relację z wyjazdu do Warszawy, a był tam tylko w jednym celu. Kupił on Rolexa. Nowego, nieużywanego, z wszystkimi folijkami. A następnie, tak jak wspomniał, ulokuje go w sejfie, aby ten rósł na wartości.
Dobra, lecimy. I tak to wygląda. Sobie tu przytrzymam. Chodź, burza, zobaczyć. No. O. I taki sikor mam. Leci elegancko do tego. Leci do sejfu. No i co? I go trzymam. Nigdy go nie założę na rękę. <laughs> No i tyle. To fajny zegarek.
Czy Wersow zrobi sobie nagie zdjęcia? No właśnie, czemu miałaby sobie takowe zrobić? Otóż widzowie doszukali się starego odcinka, w którym dziewczyna zapytana, czy wzięłaby udział w nagiej sesji, odpowiedziała, że bardzo by chciała, kiedy będzie w ciąży.
Czy kiedykolwiek wzięłabyś udział w nagiej sesji?
Tak.
Tak?
Zdecydowanie tak. Jak będę w ciąży, chciałabym bardzo.
Serio?
No, serio, mega.
No właśnie, a jak wszyscy dobrze wiemy, Weronika ostatnio poinformowała o ciąży. Pewnie znajdzie się część odbiorców, która będzie to wypominała youtuberce przez najbliższy czas. Jednak to wyłącznie jej decyzja, czy takową zrobi, a nawet jeśli tak, to nie ma żadnego obowiązku wstawiać to do sieci. Mimo wszystko raczej takie zdjęcia nie pojawią się w przestrzeni publicznej. No i ostatni news na dzisiejszy odcinek. Ostatnio na Instagramie Wojewódzkiego pojawiło się ciekawe zdjęcie celebryty w stroju sportowym z logiem Fame oraz ich rękawicami do M M A. Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że jest to swego rodzaju zapowiedź jakiejś walki. Post skomentowali nawet włodarze organizacji. Jednak patrząc na opis zdjęcia można domyśleć się, o co chodzi. Widnieje tam bowiem data siódmego marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to dokładnie data startu nowego sezonu jego programu w T V N. Z tego można wywnioskować, że jest to leak pierwszego odcinka, a gośćmi najprawdopodobniej będą włodarze Fame'u. Dodatkowo rzecznik Fame M M A rozwiał wszelkie wątpliwości i odniósł się do sytuacji. Cytuję. Kuba przy okazji rozmowy z jednym z włodarzy federacji nie wykluczył możliwości współpracy z Fame. Muszę jednak wyraźnie zaznaczyć, że to była raczej luźna rozmowa. Na tym etapie nie są prowadzone żadne oficjalne negocjacje na linii Fame Kuba Wojewódzki.